Twojego zadania.
No, pokaż, jak tańczysz.
To twoja
Jak rozwalasz łóżeczko.
Ty odpowiadasz za prowadzenie tej operacji na Zachodzie.
Uuu. A kuku.
Więcej nie zawiodę.
O, o.
Kto go złapał? Szwedzka policja.
Kto tak rozwala łóżko?
Wszystko
To.
Kto tak rozwala łóżko?
Pokaż.
O, mocno! Rozwal! Rozwal łóżeczko!
Mmm, pycha. Pycha, pycha, pycha.
Wierny muzułmanin zabity bez sądu. Nienawidzą
A, gili, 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 gili.
Kogo? Kobiety, która dowodziła akcją.
Tylko poprawię tu poduszkę, żeby się nie przewróciła.
Wywiad jeszcze pogorszył sprawę.
Patrz, jak wstaje.
Szwecja przystąpiła do walki z
No, wstawaj.
Dawaj, dawaj czadu.
terroryzmem.
O!
Ej, ale dobre, ale
Panie własną
No pycha, kurde.
dobre.
nie
No, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Jest zimny jak głaz.
Dupa do góry. Dupa do góry.
Zyskaliśmy sojusznika wroga.
Dupa do góry. No ciotka ci trzyma kolana, ty wstawaj.
Wypowiedź komisarz Ewy Tangi odbiła się echem na całym świecie.
Eee. No. O.
W krajach Bliskiego Wschodu odebrano to jako atak na deklarację przystąpienia Szwecji do walki z terroryzmem. Fragmenty wywiadu pokazały C N N,
Dobra, się postać, bo sobie nie daje rady.
Grozi pani niebezpieczeństwo.
Dobra, koniec.
Powinniśmy wzmocnić ochronę.
Koniec filmu. Zrób papa.
Na kolana. A.
Nie stosuję żadnych sztuczek i nie mieszam muzułmanom w głowach.
O Jezus.
Jak można wypisywać takie bzdury?